Szczęść Boże, kochani. Dzisiejsza Ewangelia o Łazarzu, o jego śmierci i o wskrzeszeniu to jest taka dziwna Ewangelia. Po pierwsze dlatego, że gdyby się tak y, zastanowić i spróbować przedłużyć historię Łazarza, to on tam później na pewno znowu umiera. Nigdzie nie jest powiedziane, że po wskrzeszeniu Łazarz już nigdy nie umarł. Jezus go wskrzesił na jakiś czas, on i tak umarł. Ale Jezus cieszy się na to, że będzie mógł go wskrzesić. Bo mówi nam o tym, że to jest dla niego okazja, żeby pokazać uczniom, że to On jest Panem życia i śmierci. To w Jego rękach jest dać życie wieczne. Czyli Jezus nam w ten sposób rozszerza perspektywę, że nasza śmierć doczesna tutaj na ziemi to nie jest ostatnie słowo. Ostatnie słowo należy do Niego, bo, bo to On może nam dać życie na wieki. Dlatego Jezus się cieszy. Ewangelista nam mówi, że Jezus wtedy rozradował się, kiedy usłyszał o tym, że ma iść i wskrzesić Łazarza, swojego przyjaciela, który umarł. Ale to dla nas jest taki ryzykowny moment, bo tutaj jest świetna pożywka dla różnych dziwnych rodzajów pobożności. Że nie przejmujemy się tym światem, że, że to wszystko jedno, że tam w niebie będzie pełnia, tutaj tym w ogóle się nie ma co przejmować i że nie należy płakać po tych, którzy zmarli. To byłoby dziwne. Dlatego Jezus, kiedy już jest tam blisko, kiedy, kiedy ma za chwilę podejść do grobu Łazarza, Jezus płacze. Jezus jest wzruszony i, i zwyczajnie płacze, bo jego przyjaciel umarł. I to jest Jezus, który nam pokazuje, że, że naszym celem nie jest śmierć, że Pan Bóg nie chce dla człowieka śmierci i że śmierć dla nas jest czymś nienaturalnym, bo my zostaliśmy stworzeni do życia. Dlatego też pewnie cały nasz wewnętrzny sprzeciw przeciwko śmierci, cierpieniu, bólowi. Bo Pan Bóg tak nas wymyślił, że naszym celem jest życie wieczne.
I Pan Bóg nie jest obojętny na to wszystko, co się dzieje na ziemi z nami bolesnego, trudnego, co jest naszym cierpieniem, co jest naszą śmiercią. To nie jest tak, że Pan Bóg nam wymyślił niebo, więc tutaj trzeba sobie po prostu jakoś przeżyć, ale tam będzie dopiero życie. Tu zaczyna się życie. Dlatego Jezus się wzrusza, kiedy tego życia tutaj zaczyna brakować. Takiego mamy Boga, który pokazuje nam perspektywę życia wiecznego, perspektywę nieba, która jest w Jego rękach, którą On nam może dać, ale jednocześnie Boga, który jest tutaj zaangażowany w nasze zwykłe, codzienne sprawy i który przejmuje się naszymi małymi, czasami drobnymi rzeczami, wszystkim, co nas boli. Takiego mamy Boga i uczmy się od Niego właśnie tego, żebyśmy żadnej z tych dwóch perspektyw gdzieś po drodze nie zgubili. Żebyśmy ani nie skupili się wyłącznie na tym, co, co tutaj nasze, ale też żebyśmy nie próbowali uciekać myślami od tego, co nas spotyka na co dzień. Amen. Pa, pa.